Może zacznę od końca. No, cieszę się <laughs> na przełamanie, bo uważam, że po tylu meczach gdzieś tam, które przegraliśmy, <clears throat> ta seria długa była, więc trzeba szanować punkt. Trzeba szanować punkt, chociaż wiadomo, że zawsze możemy mieć niedosyt, bo uważam, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz dzisiaj. I, i, i to jest gdybanie oczywiście, no ale mieliśmy kapitalną sytuację przy, przy zero zero, niszczyliśmy na jeden zero, ale też później Puszcza miała sytuację na dwa zero przy lepszym dograniu. Pewnie by nam było to i trudno dwie bramki odrobić. Natomiast jeszcze raz mówię, cieszę się, że zespół gdzieś pokazał duże zaangażowanie, potrafi odrobić stratę bramki i też taka duża determinacja przy stałych fragmentach była, zwłaszcza mówię tu o defensywie, bo wiemy, jakie to jest silna, silna broń i atut Puszczy Niepołomice, więc cieszę się, że to gdzieś tam wybroniliśmy. Yy, mamy trzy dni do, w zasadzie to już dwa praktycznie do, do, do meczu u siebie z Siedlcami i mówię, teraz jest najważniejsze zregenerować się, yy, odpukać, nie chcę tego krakać, nikt nam za kartki dzisiaj nie, nie wypadł, to też dla nas ważne, bo, bo, bo jeszcze mamy kontuzję zawodników, którzy, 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 których nie mogliśmy skorzystać, plus kartka czerwona Krystiana, więc, więc kolejna absencja by nam na pewno skomplikowała tutaj mm, sytuację. A tak mamy status quo, być może jeden z nich dojdzie, zobaczymy jak, jak będzie sytuacja kadrowa. Jutro się to okaże. Więc jeszcze raz mówię, ważne, że, że wywozimy punkt z trudnego terenu, tutaj nie jeden zespół przegra, więc, więc yy, szanujemy to, co mamy.
Michał Szewczyk, Sportowy Net. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać, jak długo pan się zastanawiał, jak zastąpić Krystiana Fuczaka na pozycji numer dziewięć? Ostatecznie przestawił pan Mario Losadę z dziesiątki, a na przykład Kamil Odolak obejrzał cały mecz z perspektywy ławki. Chciałbym zapytać o kulisy tej decyzji.
Panu odpowiem, ale tak żartobliwie zacznę, że może się raz nie doczekam pytania o zawodników niegrających. <laughs> To już jest stały element tutaj dziennikarzy w Mielcu, <laughs> ale mówię żartobliwie, zawsze jest pytanie o zawodnika, który nie gra. A już tak zupełnie poważnie, tak jak powiedziałem panom na konferencjach w Mielcu, ja oceniam na dzisiaj to, co kto może mi dać po, po treningach i po meczach. Mario jest zawodnikiem, który potrafił trzymać piłkę, mimo że nie ma najlepszych warunków fizycznych i myślę, że dzisiaj w wielu sytuacjach to pokazał. Nie jest łatwo walczyć z zawodnikami, ze środkowymi obrońcami Puszczy, którzy są silni, dobrze grają głową. I, i jakby szczerze to miałem od początku taki plan, odpowiadając konkretnie na, na pytanie, więc jakby to nie jest, że ja z Kamila zrezygnowałem, że pan tutaj jasno to też panu powiedzieć, ale po prostu uważam, że na ten moment więcej Tych rzeczy, które ja oczekuję z przodu, z przodu dał, dał Mario, więc stąd taka, taka yy, decyzja. Z Michałem, z Odolem, przepraszam, rozmawiałem. Wie, co musi zrobić, żeby częściej grać. Wymagam od niego gdzieś tam jako napastnika pewnych rzeczy, które... To nie chodzi tylko o bramki. Napastnika też się rozlicza z tego, jak piłkę trzyma, czy jest jakiś tam faul na nim, stały fragment wywalczy, w trudnych momentach pomoże drużynie. I więc jakby dzisiaj powiem szczerze, że planowałem, żeby, żeby wszedł na boisko, to żeby była jasna sprawa, nie, nie planowałem go nie wpuścić. Natomiast naprawdę graliśmy dobrze i nie chciałem jakby na siłę robić zmian, bo, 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 bo gdzieś w przeszłości tak bywało, że chcesz coś, co dobrze funkcjonuje, ulepszyć i to w drugą stronę idzie.
To teraz zapytam o zawodnika, który zagrał, ale zagrał tylko drugą połowę, o Josta Piszka, bo uważam, że jego wejście sprawiło, że ta druga połowa wyglądała bardzo dobrze, no i dał też świetną asystę do Pawła Kruszelnickiego. I czy tym meczem poprawił swoje notowania w pana rankingu pomocników?
Tak jak już konkretnie odpowiadając, muszę panu powiedzieć, że ja bardzo dużo rozmawiam indywidualnie z piłkarzami. I on wie, wiedział, jakie elementy. Wiadomo, że wy jako kibice, dziennikarze patrzycie na to, że strzelił dwie bramki z dystansu, ale nie patrzycie na inne rzeczy, które, które, które od środkowego pomocnika się wymaga. On dzisiaj te wszystkie rzeczy zrealizował. Jak tak będzie grał, to będzie grał. To od niego zależy. Panowie, to, to jest w teorii skład wystawia trener, ja to piłkarzom mówię. Oni sami się wstawiają do składu poprzez swoją pracę na treningach i w meczu. On dzisiaj za każdym razem odbudował ustawienie. On dzisiaj dobrze operował piłką, miał dużo odbiorów, miał asystę i jeszcze oddał świetny strzał, gdzie mógł nam pomóc. Jeszcze raz powtarzam, będzie pilnował, nie, ale też się nie możemy zadowalać. Bo to jest zespół, zawodnik z potencjałem i musi ten potencjał przekładać na zespół. Nie na siebie, tylko na zespół.
I chciałem zapytać na koniec o dwóch, których nie było w kadrze. O... Tylko właśnie chciałem zapytać, czy te kontuzje sprawiają, że w sobotę nie ma szans, że się pojawią, czy jakaś cień na...
Panu powiedziałem, znaczy państwu powiedziałem, przepraszam, że no jest szansa, że jeden z nich wróci, aczkolwiek no jak ktoś nie trenuje, tak mówię, dziewięć dziesięć dni, to ciężko, żeby od początku meczu był, ale przynajmniej, ale to też jest dla mnie ważne, żeby, żeby wszedł z ławki, powiedzmy dzisiaj miał taki mocniejszy trening indywidualny. Czekamy, jak jutro noga zareaguje, jeżeli będzie wszystko w porządku, wejdzie w trening piłkarski, ta przerwa taka bardzo długa nie była, więc jest duża szansa, że wówczas, jeśli będzie wszystko w porządku, będzie w kadrze meczowej i będę mógł z niego skorzystać choćby poprzez, poprzez zmianę.
Jeszcze zapytam, bo dzisiaj, jak pan powiedział, gramy w, dzisiaj w środę z Puszczą, potem w sobotę już z Pogonią Siedlce, ale może właśnie to, że zagraliście tak dobrą drugą połowę i już w sobotę gracie, sprawi, że jeszcze ta drużyna nabierze pewności, się napędzi i będzie to upragnione zwycięstwo.
Na pewno ja jeszcze raz powtarzam, żebyście tutaj panowie nie myśleli, że jestem jakiś, nie wiem, w cudzysłowie odklejony. Ja naprawdę, jak będziemy słabo grali, to to panu powiem. Ja nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć, kiedy mój zespół słabo gra. Ja uważam, że w tych meczach po prostu zasługiwaliśmy na więcej punktów, a ich nie zdobyliśmy. Dzisiaj Pan mówi o drugiej połowie, a ja uważam, że w pierwszej było nieźle. Ta druga była po prostu jeszcze lepsza. Ale pierwsza była też dobra, bo mówię, bo mieliśmy sytuację, którą miał Kawa na początku, ale później też miał bardzo dobrą Mario Losado. Oczywiście Puszcza też miała, żeby tutaj być obiektywnym. Natomiast to, co pan mówi, ważna rzecz i to, co powiedziałem drużynie, że jest w końcu punkt i teraz trzeba grać o, o trzy i to mocno o trzy. Bałem się jednej rzeczy, żeby mi to nie uciekło, że wie pan, ciężko jest jako trenerowi, nie wiem, wejść kolejny raz i powiedzieć, że dobrze graliście, przegraliśmy jeden zero, bo też nie będę wiarygodny, nie? No to też w pewnym momencie też, więc dzisiaj no bardzo się cieszę, że, że, że tutaj że, że, że zapunktowaliśmy. Wiadomo, że, że zawsze masz niedosyt, że nie wygrałeś, ale mamy fundament i jakby ta wiara zespołu, myślę, że po tym meczu też będzie, będzie większa. Najważniejsze to teraz jest regeneracja, bo jest tylko dwa dni do meczu, a boisko dosyć grząskie było, więc na pewno piłkarze zresztą przez to, powiedzmy, po Kawcic jest po kontuzji i dzisiaj odczuł to i skurcze go łapały, dlatego to była, gdzieś tam musieliśmy go zmienić.
Dziękuję.
Dzień dobry trenerze, Przemek Cynkiel, Hej Mielec. Trenerze, takie mam wrażenie, że pod względem motorycznym to był najlepszy zespół z mieleckiej Stali. Jak nie w tej rundzie, to od dłuższego czasu. E, czy to jest efekt pracy takiej fizycznej na treningach nad tym aspektem, czy po prostu e, zadziałało pozytywnie, e, no zadziałała pozytywnie strona mentalna i dobra motywacja przed tym spotkaniem?
Myślę, że jedno i drugie. Wie pan, ja nie chcę jakby, żeby tu te słowa źle nie zabrzmiały, natomiast no jakby no, patrząc na G P S-y, no to jest jakby większą, więcej biegamy w treningach w tym momencie niż to jakby, żeby była jasna rzecz, zespół był dobrze przygotowany, od tego zacznę. Natomiast ja jeszcze jakby zwiększyłem to, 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 to zawsze po, jak jest na początek te dwa, trzy tygodnie, to jest adaptacja, zawsze troszkę go, gdzieś tam mogą się gorzej czuć. Zawodnicy w sensie jakby tego nie pokazywali, bo jest nowy trener, więc są zmotywowani. Yy, ale dzisiaj naprawdę to dobrze wyglądało, więc, więc, więc cieszę się. Yy, jak powiedziałem, fundamenty były, ja jeszcze coś tam od siebie dołożyłem i, i teraz mówię, najważniejsze, żebyśmy się potrafili zregenerować, bo też Maciek yy, w cudzysłowie pruł tam już do tego pressingu za każdym razem Domański i, i, i Mario to sporo się, sporo się nabiegali, ale też i Piotrek, Piotrek wlazł też jakby mnóstwo zdrowia w środku zostawił. No, także no, no cieszy ten dobry mecz, ale też nie możemy się zachwycać, bo, bo mówię, chciałbym odpowiadać w końcu gdzieś w Mielcu na konferencji po wygranym meczu. W sobotę, mam nadzieję.